Siema, cześć, witajcie, z Puchatek, a to kolejny odcinek z Five Nights at Candy's i lecimy noc piątą. Ach, zobaczymy noc piątą, jak to będzie się działo teraz. Noc czwarta w sumie nie była taka zła. Eee, więc zobaczymy. Dobra, tego patrzymy od razu. Eee, tu będzie...
Two new messages.
Hello again. So, the big boss man told me to inform you about our off-limit areas. Uh, I know that sounds kind of silly since we're supposed to be guarding things, but the manager's adamant that we don't go where we're not supposed to be.
Dobra, już jest kotek, ale...
He's mostly talking about the rooms that aren't as well.
Dobra, robimy tą samą taktykę co wcześniej, nie? Te trzy kamery sprawdzam i tyle.
And they are done that apparently isn't any of your business. Or ours.
Lewo nic, prawo nic, dobra.
That extra room next to the parts service room. I believe you can see the door from camera nine.
Co?
Ah, yes, thank you. Here, keep the change.
To? A, tutaj będzie szczurek, do...
The sound of my delicious latte. Uh, anyway, the manager storage room, but of course there are many stories from my superstitious colleagues.
X D, nie za szybko? Powaliło?
Either an extra kitchen staircase tunnel, or his bowling equipment because he doesn't want his wife to know he's still bowling.
Dobra, full skupienie, bo tutaj się robi grubo. Dobra.
Of course, I don't believe it's anything special, to be honest. I overheard him talking about the room once.
Tu już nic nie ma, jest git.
Something about some...
X D, co oni zrobili? Ty, co tak szybko?
He might smile. Who knows? Yeah, yeah, yes, we... <laughs> Anyway, I am off for time.
Dobra.
See you next week.
See you next week tej, no to zajebiście. Ten już wstał. Co jest? Co to ma być? H? Druga, druga, druga. Ten biegnie. Dobra. Gitara. No serio. Wy mi spokoju nie dacie przez tą noc. O cholera, ale tu się skupić muszę teraz. Nic nie ma. To mogę otworzyć. Dobra. Jest pierwsza, o siedemdziesiąt siedem procent. Chyba was coś boli. Dobra, chwila spokoju, chwila spokoju. Nie jest źle. Nie jest źle. Się uspokoili na chwilę. Dali mi łomot. Jest dobrze. Kuźwa, serio? Znowu. Tu nic nie ma. Tu też nic, ten się patrzy dopiero. Serio?
Dobra. Tu mogę sobie otworzyć. To zamykamy. Yy, ja mam pytanie tylko, gdzie jest szczurek, nie? Jeszcze szczurka nie ma? Aż dziwne. Trzeba przyznać. Dobra. Yy, o, siema. Dobra. Ten se poszedł. Tutaj jest pingwinek. O ja cię. Ale tutaj ataki lecą na mnie. Dobra, ten będzie się szykował do biegu. To kolego biegnij już. Co ty na to? Dawaj. Dobra. Mamy tutaj Candy'ego. Okej, biegnie. Dzięki bardzo. No aha! Wywalaj! Jaki uparty! Dobra. Szczurka nie ma nadal? O, o wilku mowa. Tylko nie ten. Dobra, sepo. X D. Po prostu X D, nie? Że oni ta... Oni se chodzą jak chcą. Ten już patrzy. Dobra. Na luzie. Ten już wstał. Kuźwa, pingwin, pingwin. Dobra. Dobra. Eee, niech on pobiegnie tylko, nie? Dobra. Zamykamy to. Ciebie zamykamy. To otwieramy. Poszedł se? Poszedł se. Ja cię! Więcej was nie było? No. Ale tej... Ciężka ta noc. Bardzo ciężka. Dobra, nikogo nie ma przy drzwiach. No już się tu spociłem, co? Ale nie, tu trochę wymaga tego machania tą myszką. Na lewo i prawo. Jest czwarta, trzydzieści osiem procent baterii. To jest do zrobienia. Jeśli się teraz nie wywalę nigdzie. Głupio.
Ten wstał. Pingwin. Kolego, zostaw mnie. Dobra, ten se poszedł. Ten biegnie. Dobra. Zajebiście. Szczurek nie idzie? Aż kuźwa dziwne. Nie szukam go nawet, nie? Dobra. Yy, czy ja sprawdziłem kamerę tą szóstą czy nic tu? O Boże, oczywiście. Cindy, proszę iść. Dobra, dwa paski damy, niech to się tam naładuje, żeby na pewno se poszła. Dobra, poszła se, otwieramy, to zamykamy. Serio? Dajcie tą szóstą już. Szósta, jest! Ale poszło tej dobrze. Ale mi ręka boli tej. <laughs> Machanie tą myszką jeszcze z tym ekranem dziwnym to ciężko. Ale dobra, za pierwszym razem nie jest źle. Zobaczymy noc szóstą w takim razie. A, jeszcze te kamery, no tak. Loading record. Co teraz się tu dowiemy takiego ciekawego? A to są te stare. O, kukiełka. Z sześćdziesiątego czwartego, o cholera. A missing, a mistake. Błąd. Jaki błąd? My mistake? A problem? Mój błąd? Twój problem? Co? Jeza. Ten cień szczurka jest piękny. Trzeba przyznać, Boże. No i koniec, pięknie. Jest czek tutaj pięknie zdobyty. sto dolarów tylko za kuźwa cały tydzień, serio? Ale scam. Jest szósta noc. Kurde, szóstą noc teraz? Czy... A spróbujmy. Szósta noc. Jak się nie uda, to się nie uda na następny odcinek. Naj, najwyżej to zostawimy. Dobra, zobaczymy, co z... usłyszymy w słuchawce.
Uh, hey, you're still here? I thought you wanted that transfer out of the night shift. Although, your shift is tonight.
Jest i on!
Frank's supposed to be here. What did you do with Frank? Where?
Ja nic z Frankiem nie zrobiłem.
Oh, well, I guess someone has to watch over the place tonight, so just, just stay put.
Idzie. Ale szybki!
And, um, Keep watching the place and don't break anything.
Bardzo szybki.
This is not okay. You and I need to have a little. Bye.
Powaliło chyba pana szczurka. I to tak bardzo. Ty, ta, dobra. Ta noc nie będzie należała do tych łatwiejszych. Dobra, full skupienie. Mm, nie ma szczurka. Tu go nie ma nic, tu otwieramy to. Kuźwa. Przed chwilą to zamykałem. Tu nic nie ma, dobra. Okej. Okej. Lecimy w takim razie. O, znowu. Czy on może sobie z dwóch stron przyjść? O cholera, chyba żarty. Chyba giga żarty. Dobra, ten wstał. Mm. Kuźwa, z każdych stron musiałem się pozamykać. Ja cię. Dobra. Nie jest źle. Nie jest aż tak źle. X D. Znowu z dwóch stron. Kuźwa, wiedziałem, coś tak czułem, że tam będzie szczurek, nie? Coś tak czułem w kościach. Dobra, ten zniknął. Tu nikogo nie ma, za to otwieramy. Patrzymy. Ten jeszcze tutaj stoi. Dobrze jest. Ten już biegnie. Dobra. Pingwinek to też poszedł, zajebiście. Eee, z Candy, proszę iść. Tego... Tu nikogo nie ma. Ten już patrzy się. Ja cię. Przerąbane, wam powiem, przerąbane. Ten już wstał. Co mnie niepokoi trochę. Nie wiem, czy on nie będzie biegł. Co jest? On walnął. Tu coś jest, tu jest szczur. Kuźwa, nic nie mogę otworzyć. Z każdej strony coś jest. Nie, otwóraj to. Dobra. Uratowane.
Jest trzecia pięćdziesiąt cztery procent. Nie jest źle. Dobra. O kuźwa. Tu też było coś, tu chyba też było coś po prawej, nie? Nie, tu nic nie było po prawej, dobra. To mogę otworzyć. Dobra, jest, nieważne. E, tu mogę otworzyć to. Już nie mogę otworzyć. Ja cię. Drzwi na drzwi skaczę. Irytujące to trochę. Idealnie tej. No serio? Tu coś jeszcze jest. Ja cię. Jak tego pingwina tam nawet nie widać. Tylko mu się oczka zaświecą. Fuck, szczurek, wywalaj ode mnie. Badziewiu. Gorzej będzie, jak przy tym szczurku mi się drzwi pomylą, nie? <laughs> He, to wtedy będzie trochę kaplica. Ten se poszedł, dobra. To muszę tu otworzyć, to tu, ten walnął. Zobaczmy teraz tą kamerę, tu jest pusto, tu jest pusto. Okej. Okay. Tu nie jest pusto. Dobra. Jest czwarta. Zamknięte mam to. Tak. Kuźwa, kolego, idź se stąd. Dobra, dzięki. Ja cię. Wywalajcie. Badziewiaki. Dobra. Piąta. Dobra, tu zamykamy to od razu. Ym. Ten już wstał. Dobra. Na styk to zrobię, nie? Tak perfidnie na styk. Tą noc. Już z dwóch stron drzwi zamykam, nie? Żeby po prostu się uchronić przed tym. Ten już wstał? Serio?
Dobra. Jest! Udało się! O, osiem procent mi zostało tam. Ja już myślałem, że już wykituję. Jak tak nagle wszyscy mnie zaczęli atakować. Uff. Udało się. Co teraz będzie? Mam nadzieję, że gra nie jest za głośno, nie? O, szczurek. Wstał. Ale to coś go ożywiło, czy co? Aha. Mhm. No to nieźle. Kuźwa, szósta noc zrobiona tak o. Wow. O, powiem wam szczerze, tak o, <laughs> jest custom night. Tu jest sekret. siedem dwadzieścia. Ja nie wiem, czy ja będę chciał robić siedem dwadzieścia. Kuźwa, no może zrobimy w sumie. Jest taka szansa. Blank, Old Candy, Rat, Chester, Penguin. No to w sumie co, muszę się najbardziej bronić przed tymi, przed tą trójką. Old Candy, Blank i Rat, bo reszta to tam na luzie. No dobra, to zobaczmy sobie ekstra w takim razie. No dwie gwiazdki mam, o proszę. I trzecia będzie chyba za Custom Night, coś mi się wydaje. Co będzie w ekstra? Jo, ja mogę sobie nim przesuwać jak chcę. Ale zajebisty kociak. Cindy the Cat, Candy the Cat. Chester the Chimpanzee. Chimpanzee. O kuźwa, teraz mi się przypomniało. Dobra, czekajcie. Ale dobra, na nagraniu to będę widział. Chester the Chimpanzee. Penguin, ale zajebisty pingwin. Blank, Boże, cholerny biegacz, nie? Ale jakie ma rysunki w ogóle? Dziecięce. Old Candy. Rat. I teraz czekajcie. Bo chyba tak trzeba było zrobić. Odczekać chwilę. Czy nie?
O! Działa! I on teraz będzie gadał sześć, dwa na szesnaście, osiem, cztery, dwanaście, trzynaście, szesnaście. I ja to muszę wpisać. Kamera trzynaście. I ja to muszę wpisać w e, Custom Nighty. Więc sobie to na nagraniu o- zobaczę na spokojnie. To jest w ogóle porównanie starych i nowych. Dali kolorki im po prostu. Ale te kolorki na plus im wyszły w sumie. Bo wiele, z- nie wiem, przyjemniejsze są po prostu niż takie. Nawet takie bym przyjął, bo są zajebiste, ale nie są złe. Ulepszyli je lepiej, nie? To widać. Bardziej takie zabawki to są, a nie jakieś animatrony. Jak mu się oczy w ogóle tej... A ten jak wyglądał? Aha, on jest taki po prostu ciemny, czyli jakby wszystkich podjaśnili? Tak teoretycznie? No tego zmienili na lepiej w sumie, bo no widać po twarzy, że jest bardziej, tutaj był taki bardziej creepy, tutaj jest bardziej przyjazny. O, jumpscary, czyli coś, czego nie doświadczyliśmy w ogóle. Uwaga. Wow, ten jaki ma jumpscare. A przy racie on ma swój własny, aha. I to tyle, co tu mogę jakby... Ta, to tyle. Dobra, czyli w następnym odcinku Custom Night albo ta ukryta noc wam pokażę, albo to i to, zobaczymy. Więc jak na razie to na tyle w tym odcinku. Jeśli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i suba. I widzimy się na Custom Nightie. Na razie.